Idziemy na wycieczkę niespodziankę?
Tak.
Tak.
Ale nie wiemy co, ale jedziemy. Ale będzie druga droga i nie wiem.
No.
Tam chyba będzie dużo ludzi, ale to będzie taka wycieczka.
Taka wycieczka, no.
No, wycieczka niespodzianka.
Wycieczka niespodzianka, no.
Ja wiem, że będą trolki.
Będą trolki?
Tak.
Aha, no. Zobaczymy. Dobra, to jedziemy. Jedzie nasz kierowca, bombowca, wiezie nas. Szofer. <laughs>
Wiedzie nas i wie, jak ma jechać, bo ja lewywował ten pokój. Taki nie pokój. Wycieczkę się wołaj.
No, to tata był pomysłodawcą naszej dzisiejszej wycieczki.
Ale bardzo dużo musiał zapłacić za to.
Bardzo dużo. No, zawsze trzeba dużo zapłacić.
No.
Coś za coś.
To co, powiemy im, gdzie jedziemy?
No, chyba tak.
Tak, a my
No, dziewczyny, wiecie, gdzie jedziemy?
wiemy już.
<laughs> Falstart był.
<laughs> Niestety. Dość tak do jedzie.
Jedziemy na najdłuższy na świecie most wiszący, zwodzony.
Co? I to jest kolejka gór.
I będziemy tam jechać kolejką górską, tak?
Ja czuję, że się rozwali.
Co się rozwali?
Most bujany.
Nie, nie rozwali się.
Może być szczęśliwa.
Nie rozwali się. Nic się nie będzie rozwalać. Dopiero go wybudowali.
Nie no, to jeszcze musi być jeszcze
No? Świeża sprawa. Kiedy go wybudowali? W zeszłym roku? Jakoś tak.
Jak w zeszłym roku go tworzyli, no.
No to spokojnie. Nie zawali się.
Ja waliło.
Cieszycie się na taką wycieczkę?
Tak. Tak.
Fajny pomysł tata ma? Miał?
Tak.
Także jedziemy, zobaczymy, co będzie. Ja się trochę boję, ja mam lęk wysokości. Ty, tatuś, nie masz lęku wysokości?
A co wy żeście się nie wyspały? Dopiero wstałyście. Już jesteście śpiące? Maja, Amelka. O co chodzi?
Jak Maja się ze mną spać, nie.
Aha, jak Maja chce spać, to już nie chce spać. Maja, słyszysz? Co Amelka mówi? Że jak ty chcesz spać, to ona nie będzie. Tutaj na górze jesteś?
O, już będziemy zjeżdżać.
Będziemy zjeżdżać w dół teraz?
No nie, tam.
Tam.
Tam do przodu. Ale ładny widok.
To co ty powiesz, jak będziesz tam na moście? Jak ty się już taką byle górką zachwycasz. <laughs> Amelia, co za mina. Na E, ja i E.
A, nie E.
No.
To A.
A to na motor.
<laughs> Nie, motorem nie będę jeździć na pewno. To już chyba prędzej E pojadę.
Mamo, a prawda, że jest A jak też Ania
A jak Ania, no.
i A jak Amelka.
I A jak Amelka. I my jak Maja.
Mi. Motor.
I my jak motor. I P jak Paweł.
Maciek Marek. I jak.
I ty jak tata.
To
No a my też jeździmy na Bałtyk. Nie, Maja?
Może na Adriatyk damy radę w tym roku wyskoczyć na chwilę.
Co to bałczy?
Może damy na Adriatyk radę.
A kiedy już tam będzie?
Bałtyk to jest...
Słuchaj, jeszcze będę po naczepę w tygodniu, tylko się poproszę o namiar, gdzie te noclegi są, nie?
Dobra. Bałtyk to jest Morze Bałtyckie, czyli tam, gdzie jeździmy na Międzyzdroi, Maja. To jeździmy nad Bałtyk. Nad Morze Bałtyckie.
To może
A Morze Adriatyckie jest w Chorwacji. Morze Adriatyckie jest cieplejsze, ale też Bałtyk jest dlatego chłodniejszy, bo łączy się ze Skandynawią. A Skandynawia też jest takim rejonem,
O, jaka ciepło tam jakoś w ogóle.
Tata.
jest też takim rejonem chłodniejszym, więc i woda jest chłodniejsza. Zresztą Bałtyk też jest mniej, jak to się nazywa?
Miej gorąco.
Coraz mniej jest po prostu też tlenu w Bałtyku. Bałtyk jest wodą brudną i życia też coraz mniej jest w Bałtyku. A z kolei w Adriatyku można spotkać nawet delfiny. No to o czym my tu rozmawiamy?
No.
Ale mimo wszystko wolę naszą Polskę.
Mama, mama.
Teraz fajnie widać góry. Jesteśmy bliżej, może <laughs> dlatego.
Się przybliżymy. O. Pyk. Wszystko będzie nagrane. W ogóle ten krajobraz z rzepakami. Tu, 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 tu.
Kościół.
A bo to jest kościółek, jaki ładny. Chyba go niedawno wyremontowali. No powiedz mi, że nasza Polska nie jest ładna. Zwłaszcza tutaj nasze województwo opolskie. Tu jest tyle zamków, tu jest tyle pałacy, tu jest tyle starych kościółków, że po prostu jakby tylko nasz system zabytkowy działał tak jak trzeba,
I w przedszkolu.
a przedszkole to moja inna bajka. Nasz system zabytkowy jakby działał jak trzeba, to naprawdę mielibyśmy piękne zabytki, które po prostu by tylko człowiek podziwiał. O, co tu mamy?
Owce!
Owieczki. No to
Nawet była malutka!
takie typowe górskie klimaty. O, tu jest jeszcze więcej owieczek. Ja cię kręcę, jakie słodziaki.
Dobra, mówimy, jesteśmy w Czechach.
Jesteśmy w Czechach, a to dlatego tyle owieczek. O, jaki tam psiutek śliczny był. Nie moja?
Hej!
Teraz gadaj. <laughs>
Tam jest taki mały wiatrek najmniejszy, a tam jest taki duży.
No nie wiem, czy tak. On jest mniejszy, bo jest dalej. Majuśka. O, pokażemy.
A.
O, nie, o teraz chaszcze nam się to pokazały.
Jeszcze nie pokazuję. Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
Jeszcze tam.
Tak kameruję wszystko naokoło, to już mi się niedobrze robi powoli. Także chyba pora na przerwę od nagrywania.
Patrzcie teraz!
Patrzcie. O, no patrzcie teraz. Są wiatraki. I nie tylko wiatraki, piękne widoki są też. Tam jedziemy, ale nie wiem, czy tam widać coś.
Między górami.
Jej tak podniosłe?
Widzisz, jest ten most, widać go.
No, taki cienki, faktycznie, ale to trzeba się mocno przyjrzeć. Tak jak Amelka mówi, nie podoba nam się to, zaczął padać deszcz, a my idziemy na most.
No.
Czarno to widzę. Nie wiem, może akurat mamy jeszcze 39 minut do miejsca docelowego. To może uda nam się to trochę się przejaśni.
Delikatnie. Ale jak
A jak nie, to my mamy kurtki, gorzej z tatem, tata się nie przygotował. No i zobaczcie, pada deszcz. Wycieraczki chodzą. Szaro, buro i ponuro się zrobiło. Teraz musimy znaleźć miejsce, gdzie to się w ogóle wchodzi.
i to coś bardzo ładny widok też.
Tam jakieś w ogóle są te żurawie.
Ale To by bardziej ładny.
Nawet nie wiemy, gdzie jest kolejka, którą docelowo mamy wjeżdżać na górę. Tam była...
Wiemy, że jest parking.
O, jest tutaj też parking. Więc chyba będziemy gdzieś tu wchodzić.
To chyba ten...
O, tu są też te drogowskazy takie zielone. Więc chyba tędy.
Parking.
Jemy na górę?
I wjeżdżamy na górę, bo tam jest parking. Jedziemy! Jesteśmy już na wyciągu, żeśmy przez kasę. Ekipa siedzi też. A my...
O, to jest.
O, zatrzymaliśmy się. Co to? Dobra, ekipa siedzi.
Aha. No, bo ja przechylam go na Nie, bo on po drugiej stronie powiedziałem.
Trzeba było bardziej po środku usiąść.
Tam gdzie ty.
O który jest? Tam gdzie ja.
No.
Mam nadzieję, że nie upuszczę telefonu, bo nie będzie czym nagrywać. Amelka przyjęta. Nie ruszaj mi telefonu, <laughs> bo jeszcze upadnie, nie będę tam na dole latać. Ja cię kręcę. Ja mam Piotra. Patrzę do góry, nie na dół.
Nie.
No, żeś się wybrał. Bez kurtki. Tatuś. Amelka fajnie jest?
Tak, fajnie. Tylko się
Jedziemy. O, cudnie. Jak jakieś bajorko jest. Jezu, jak jest pięknie. Szkoda tylko, że deszcz pada.
A tak jak jedzie mocno. Nie.
No, jadą tam bobslejami. Oj. Oj.
Widzowie, gdzie założyłam
Oj. Oj. Jak się Maja jechało?
nie?
Nie? Amelcia? Oprócz tego, że zimno.
No zimno, ale jest fajnie.
<laughs> No, zimno. Ale fajnie. Tam idziemy.
Ale
O Jezu, zaraz się przewrócę. Tata w ogóle ambitnie, bez kurteczki.
Już jest ciepło teraz.
<laughs> Już mu ciepło. A tu jest ten most, tu jest wejście. Ale jeszcze trzeba bilety wyciągnąć, tak? Tam są takie specjalne skanery, przykłada się kod QR.
Widzisz?
No kurczę.
No.
No dobra, to...
Czy to ja będę ostatni, a ty pierwsza.
No to przez kraty sobie podamy, nie? Nie ma problemu. Dobra. Weszliśmy przez bramki i idziemy dalej.
ale nie jest straszny ten most.
Uuu. Nie jest straszny.
Nie jest straszny.
Ja się trochę cykam. Bo ja mam lęk wysokości. Amelka mówi, że nie jest straszny. No dla mnie jest straszny.
Ale bardzo nisko jest.
<laughs> O, na razie! On jest cały z metalu. Ja myślę, że on jest jakiś... Mhm. Amelcia, idź przodem. To. No. Kurczę, założę sobie kaptur, bo jednak trochę pada. Idziemy, idziemy! O! Jezusicku, jest wysoko. Dawaj, Amelcia, łapkę.
Tutaj się
Bajajo, bajajo. Naprawdę? Naprawdę nie boisz się? Amelka?
Ale to coś...
No, ładny widok, ładny widok. Wysoko jest, że szok. Nie, Amelcia? <laughs>
Ale to wyglądają jak puzzle.
Jak puzzle? Ale co wygląda jak puzzle?
No.
Co wygląda jak puzzle?
No, coś z daleka to wygląda jak puzzle.
A to z górki na pazurki. O? O, z górki na pazurki.
Ja nie
Co, Amelcia? Jak jest? W porządku?
Fajny.
Jest szok. Jest wysoko. Dla mnie jest wysoko.
Ja patrzę z górę.
Nie patrzeć w dół?
No.
Mówisz?
No, bo ja się patrzyłam.
Czekaj. Szok. Szok i niedowierzanie. Jak tu jest wysoko. Ja z moim lękiem wysokości, że ja tu wlazłam.
Ja też mam rękę wysokości naszego tysiąca. Ja się boję,
<laughs> Maja jest to odważniejsza ode mnie.
ja się dopiero boję.
Nie no dobra, jak nie patrzę w dół, nie jest tak źle.
Teraz jest wysoko.
Wysoko? I telefon spadł. <laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. Może jeszcze to obejmę. A stamtąd się przeszło. Jest tak, o. Tam z powrotem musimy pójść tam z powrotem tym mostem na koniec.
O, dobra.
Tą samą drogą, co żeśmy przyszły.
Okej, to musimy iść.
I tam wtedy jedziemy z powrotem tym ciągiem w dół.
No, a idziemy już?
Za chwilkę.
Mama,
No i a co, tobie tak zimno? Czy co?
jestem głodna.
Głodna już jesteś? Tak. To się huśta. Uj.
Boję się.
To się huśta.
Daj rękę.
Czemu to się huśta? Ja nie chcę. Ja nie panikuję, jestem po prostu zaskoczona.
Dawaj.
Ej, co to wieje?
Nie, celowo.
Tak? Czemiśka? <laughs> Smoku mały.
To jest strasznie dużo rowerzystów.
Tak, dużo, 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 dużo.
Tu są w ogóle jakieś ścieżki chyba dla rowerzystów. I w ogóle, a my tam idziemy. Z powrotem na dół będziemy jechać.
A co, mamo, co to nasi tutaj?
Co znaczy? No tam są pokazane różne trasy, bo tu można i nartami jeździć.
Zielone i niebieskie.
Inne. Jest co robić. Ale najlepiej jakby była pogoda. Zjeżdżamy w dół.
Dół zjedziemy.
Zjeżdżamy. Jest widok. Amelka, ty siedź. Bo Amelka nam tutaj najmniejsza jest w ekipie. Żeby nam się nie zsunęła. Tak? Misia? Amelka, wyciągnij te rączki z buzi. I jedziemy. Teraz widzę już ludków mało do góry jedzie.
Już nie, już koniec chyba się
Już chyba tak. Nie chce się już ludziom na taką pogodę pchać. Byliśmy chyba ostatnim miotem.
Tak, chyba temu ostatnią chyba jest.
Stamtąd jedziemy.
Gdzie? Uwaga. Gdzie?
Ła, to lepiej. Uuu. Amelcia, co tam? Powiesz coś widzom? Ty nie masz nic do powiedzenia.
I teraz, no że teraz jedziemy, ale my jest zimno, bo jak ktoś nie siada na to, to wtedy to jest opuszczone, a jak ktoś na to siada, to wtedy to już takie jest twarde i takie tutaj.
Amelci jest zimno. No. I tam strasznie głośno krzyczy.
Nie, bo tu można dwie osoby czy jedno?
Co?
Jedno, nie.
Nie, jednoosobowo.
Dwie! Dwie są.
Chyba że z przodu.
Dla dorosłych i dla dzieci. Zobacz, widzisz? Masz przedziałkę, zresztą mogliśmy pojechać.
Ja nie chcę. Aż są taką pogodę, daj spokój.
Patrz, jakbyśmy szli.
Ja już zamarzam. Ja już chcę do ciepłego autka. W tamtą stronę jechaliśmy z klimatyzacją, teraz będziemy chyba jechać z ogrzewaniem, co?
No tak czuję, bo spawa jak.
No, 11 stopni jest. Fajne widoczki z góry.
Jedziemy jeszcze niżej.
Tam też są fajne widoczki. Ło, wysoko jest. Tu moja noga.
Wszędzie.
Ło, to lepiej trochę.
Te żółte, te osóbki.
Są ten, do robienia śniegu. Znaczy, tak.
Wrzućmy do śniegu?
Sztucznego śniegu.
Nieprzygotowanie, bo ani plecaka nie mamy, żeby plecak wziąć ze sobą, bo wziąć plecak rzeczy.
Jaki plecak?
No ja bym miał plecak, to bym coś wziął przynajmniej jakieś rzeczy.
No, ale ja spakowałam do torebki parę rzeczy. Właśnie, do czego jest ten staw?
No do wody, żeby podtrzymać robaki w wodzie.
Nie.
Zimno mi. Dzieciakom też. Amelka dobrze, że założyłam jej zimą kurtkę, tylko że ona pod spodem ma tylko krótki rękawek, bo bluza cała mokra była. Więc na pewno byłoby jeszcze bardziej jej zimno. A Maja jest trochę bardziej ubrana na cebulkę. Ale i tak chyba zimno, co Maja? Co ty tak oczka mrużysz?
Bo też mi podoba.
Chlapie ci prosto w oczka, nie? No właśnie.
A ja
Już myślałam, że wjedziemy w ten słup.
Mama, łatwo lądujemy!
Wróciliśmy na parking zziębnięte, bo ten deszcz pada i pada, ja mam mokre okulary.
A ja jestem chora? Ja jestem chora.
Jak chora?
Bo
Masz katar? No z zimna masz katar. Bo jest zimno. Amelci chyba już cieplej, nie?
Rok, lata 60. w Stanach Zjednoczonych, właśnie chociażby na początek
Czuł. Nie? Amelcia już zmęczona. Amelka zmęczona, Maja głodna, tak?
to dostrzeżemy, że
Ty też już głodna? No, to jedziemy coś zjeść.
nie jedziemy. Idziemy.
No, ale na dół trzeba zjechać.
Abracadabra, pokus, pokus, nie.
Chcemy dzisiaj coś dobrego jeść.